Hejka, tutaj Gabi. Będziemy oceniać naszą nową aktualizację. Będzie super! Mm, wiem. Wiem, że aktualizacja była dawno, więc nie komentujcie. Więc zaczynajmy. Te animacje są głupie, popatrzcie sobie sami. Teraz przejdźmy do oczek. Dodali nowe oczka. Fajnie. Ale to po prostu jest pogrubione, serio. A dlaczego to nie ma śliny? Nie ma, zepsuli moją koszulkę. Dobra, już koniec. Papatki. Papatki!